To jest szczególna wystawa, dlatego że po pierwsze jest pierwsza, a to jest zawsze najważniejsze. Nigdy nie było wystawy plakatów, właściwie żadnej wystawy sztuki poświęconej Powstaniu Śląskim albo powstańcom śląskim. A pomysł, no jak każdemu człowiekowi, który jest opanowany jakąś ideą, przyszedł mi, gdy obserwowałem w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego obojętność społeczeństwa na oficjalne imprezy polegające na składaniu kwiatów i różnych takich innych drętwych uroczystościach. Doszedłem do wniosku, że potrzebny jest nowy impuls. Udałem się do pana rektora Antoniego Cygana, Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. To jest też nowa uczelnia, bo zawsze była filią krakowskiej. Też potrzebuje na pewno jakiejś reklamy. Ale ważniejsze było to, że pan profesor Cygan jest też z rodziny powstańczej, tak jak ja. No ja poszedłem do niego z prośbą, żeby pomógł mi zaprojektować jeden plakat, który będzie promował dziewięćdziesiątą piątą rocznicę pierwszego Powstania Śląskiego, bo wcześniejsze projektowałem sam, no jako prawnik to nie za bardzo miałem do tego rękę. A pan profesor powiedział, że właściwie dlaczego studenci mają narysować jeden? Niech narysują dużo, to im nie zaszkodzi. Skierował do profesora Romana Kalarusa, który pracuje, który kieruje pracownią plakatu. Okazało się, że studenci mogą, muszą, muszą e, zrobić prace semestralne. I zamiast robić o Grunhildzie, czy tam, prawda, o brzozie, czy o martwej naturze, dostali za zadanie, że będą robić o dziewięćdziesiątej piątej rocznicy pierwszego powstania. Ale co ważniejsze, pan profesor obiecał, że w przyszłym roku będą robić o drugim, a potem o trzecim i tak już w kółko. Więc y, będzie to prawdopodobnie dość bogate, y, bogaty zbiór plakatów za kilka lat, który będzie prezentował te wydarzenia. Natomiast tutaj, proszę Państwa, te plakaty, jako plakaty oczywiście prace studentów, odniosły jeden pozytywny skutek. Około dwudziestu osób przeczytało coś o powstaniach śląskich. Bo jak się dowiedziałem od pana profesora Kalarusa, to na początku było pytanie, o czym w ogóle mamy te plakaty robić. No ale jak widać, jak się Państwo zwrócą, lekcja została odrobiona i plakaty prezentują właściwie oczywiście artystyczną wizję studentów, młodych ludzi, dwudziestoletnich i bardzo dobrze, ale oddają sens tego, jak, jaki był czas powstania. Czyli pokazują, że była, było to wybuch pewnego rodzaju gniewu, nawiązują oczywiście do, do, do śląskich symboli typu kopalnia, prawda, ale też dość mocno akcentują polskie symbole narodowe, jak orzeł czy barwy biało-czerwone. Oraz, proszę Państwa, też Ktoś doczytał czy dooglądał, plakaty te nawiązują do, część, niektóre do plakatów, które były w okresie plebiscytu, szczególnie ten z wilkiem, nawet sami żeśmy się zastanowili, co to za wilk, a się okazało, że w okresie plebiscytu był taki plakat niemiecki dyplomujący Polaków, gdzie pisało Polish Wolf. Jak gdyby na darmo wyjący do Księżyca, no okazało się, że nie za darmo ostatecznie. Proszę Państwa, ja nie będę tutaj się wypowiadał, nikt nie mógł z Akademii przyjechać na temat techniki i, i, i wartości merytorycznej plakatów, natomiast to Państwo sami ocenią, natomiast jeden plakat, ten pierwszy tam, taki czerwony, z maszerującymi żołnierzami, nie, z maszerującymi żołnierzami został przez nas wybrany jako najlepszy, trudno tak powiedzieć, ale jako ten, który będzie promował to wydarzenie i dzięki prezydentowi Świętochłowic zostało wydrukowane. Będzie tutaj też, te plakaty będą tutaj też rozwieszone za chwilę w większej ilości, także można będzie sobie pooglądać. No i proszę Państwa, to może nie jest ważne, że będzie ta jedna wystawa, natomiast dla nas na Śląsku jest ważne, że ta wystawa będzie się odbywać cyklicznie, gdyż w tej chwili, no tak jak mówię, młodzież, nie tylko młodzież, ludzie niechętnie przychodzą na, na organizowane jakieś oficjalne uroczystości, natomiast za jakiś czas forma wypowiedzi sztuką na pewno, przynajmniej ja tak myślę, choć jestem już stary, na pewno przyniesie lepszy efekt niż przechodzenie pod pomniki. Być może w reakcji na oglądanie plakatów, na biegi powstańcze, na inne rzeczy, które jeszcze wymyślimy, z czasem ci ludzie dojdą do wniosku, że może trzeba iść zanieść jakiś kwiatek pod pomnik powstańców. Dziękuję Państwu bardzo.